Urodziła się na Łotwie 21 maja 1888 roku jako Stanisława Piekarska. Wychowała się w polskiej rodzinie o tradycjach patriotycznych. Ukończyła w Sankt Petersburgu wyższe kursy nauk przyrodniczych oraz 4 lata medycyny. Przewodniczyła Światowej Federacji Kobiet z wyższym wykształceniem. Należała również do Polskiego Towarzystwa Statystycznego, Polskiego Instytutu Badań Zagadnień Ludnościowych oraz Międzynarodowej Unii Naukowego Badania Zagadnień Ludnościowych. Była współautorką wielu książek o higienie i epidemiologii, np. podręczników Higiena ogólna i podręcznik kontrolera sanitarnego. Badała również zagadnienie alkoholizmu wśród dzieci. Była redaktorką Przeglądu Epidemiologicznego. Odpowiadała za jego pierwsze wydanie w 1920 roku. Kwartalnik wychodzi do dzisiaj. Można w nim znaleźć artykuły związane przede wszystkim z zapobieganiem, zwalczaniem i leczeniem chorób zakaźnych. Pracowała w Państwowym Instytucie Higieny. Była zatrudniona również w sekcji higieny Ligi Narodów, w oddziale statystyki i epidemiologii Państwowej Szkoły Higieny oraz w Zakładzie Higieny Szkolnej PZH. Była lekarzem społecznikiem. Chciała, żeby wszyscy ludzie mieli lepsze warunki do leczenia się i lepszy dostęp do wiedzy o chorobach. Odpowiadała za tworzenie szkół higieny i katedr higieny na polskich i zagranicznych uniwersytetach. Spisywała informacje o zachorowaniach na choroby zakaźne w największych polskich miastach i prowadziła na ten temat statystyki. Odwiedzała zagraniczne państwa i zbierała doświadczenia na temat epidemii i chorób zakaźnych. Była m.in. w Niemczech, Rosji i Kanadzie. Z całą pewnością dobrze wiecie, czym jest choroba. Choroba następuje wtedy, kiedy człowiek źle się czuje. Może być ona wywołana przez wirusy lub bakterie. Czym jest epidemia, a co to jest pandemia? Epidemia to spora liczba zachorowań na którąś z chorób na określonym terenie i w określonym czasie. To bardzo duże i niespodziewane natężenie zachorowań. Pandemia zaś to wielka epidemia, która rozprzestrzenia się po całym kontynencie albo nawet i świecie. Występuje, kiedy choroby bardzo szybko przenoszą się z człowieka na człowieka. Ludzie wzajemnie się zarażają. Największe epidemie w dziejach ludzkości. Dżuma Justyniana w roku 541 i 542 zabiła 100 milionów ludzi. Objęła wtedy większość cywilizowanego świata. W samym Konstantynopolu zginęło przez nią dziennie 5000 osób. O epidemii dżumy w średniowieczu mówiono czarna śmierć. Przez nią zginęło prawie 200 milionów mieszkańców Europy, Azji i Afryki Północnej.
Od początku XV wieku w Ameryce Północnej i Południowej przez ospę zmarły miliony osób. Choroba pojawiła się tam razem z pierwszymi przybyszami z Europy. Zmarło wtedy m.in. ponad 75% mieszkańców Meksyku. W Europie przez epidemię życie straciło około 60 milionów ludzi. W XIX wieku świat doświadczył 6 epidemii cholery, które dotarły do niemal każdego zakątka globu. Cholera pochłonęła kilkadziesiąt milionów ofiar. W czasie epidemii dżumy w średniowieczu lekarze nosili długie płaszcze z ciężkiego materiału pokrytego woskiem. Na twarzach mieli maski z długim dziobem wypełnionym mieszanką siana i wonnych ziół, mających pełnić funkcję filtra i powstrzymać zgniłe powietrze. Dodatkowo, by ograniczyć kontakt z chorymi i rozwój epidemii, nosili ze sobą drewniane laski, którymi dotykali chorych, by postawić diagnozę. Zaledwie 100 lat temu miała miejsce największa znana pandemia w dziejach świata. Grypa hiszpanka zainfekowała 30% mieszkańców naszej planety. Zginęło przez nią od 50 do 100 milionów ludzi. Wbrew nazwie, choroba przywędrowała do Europy ze Stanów Zjednoczonych. Z chorobami radzimy sobie dzięki lekarzom takim jak Stanisława Adamowiczowa. To jedna z najwybitniejszych Polek naukowców, która żyła w latach 1888-1965. Zajmowała się chorobami zakaźnymi, m.in. gruźlicą, która była trudna do wyleczenia. Była redaktorką gazety Przegląd Epidemiologiczny i odpowiadała za jej pierwsze wydanie. Zależało jej na tym, żeby uporządkować dane o zachorowaniach na choroby zakaźne w największych miastach w Polsce. Zapoczątkowała prowadzenie statystyk na ten temat. Stanisława Adamowiczowa była lekarką, której zależało na tym, żeby ludzie zrozumieli, jak ważne jest zachowanie higieny. Chciała, żeby wszyscy Polacy mieli lepsze warunki do leczenia się i lepszy dostęp do wiedzy o chorobach. Dlatego odpowiadała za tworzenie szkół higieny i katedr higieny na polskich i zagranicznych uniwersytetach. Jeździła po Europie i zbierała doświadczenia na temat epidemii i chorób zakaźnych. Uczestniczyła w pisaniu podręczników na temat higieny. Publikowała artykuły również w International Health Yearbook na temat polskich problemów zdrowotnych. Była przewodniczącą Światowej Federacji Kobiet z wyższym wykształceniem.